Siema, dziś pokażę wam kilka przydatnych komend w Minecraft. Pierwsza komenda to Gamerule Random Tick Speed. Kiedy ją włączysz, to szybciej będą rosły drzewa i tym podobne. Za pomocą drugiej komendy dostaniesz command bloka. Komenda Weather Clear zmieni twoją pogodę na bezchmurną. Za pomocą czwartej komendy dostaniesz efekt odporności na ogień. Ostatnia komenda doda na wyznaczonych kordach partikle. Zostaw suba. Nara.